Cześć, z tej strony Marek. Witam Was jak co tydzień na moim kanale o aranżacji wnętrz. Nieraz mówiłem o tym, co jest niepraktyczne, co może Was po kilku latach wkurzać, będzie się brudzić, niszczyć, etc. No i tak myślę, okej, to warto powiedzieć, na co należy zwrócić uwagę przy wyborze danego asortymentu. Dlatego dzisiaj powiem Wam, co jest praktyczne, co warto kupić, aby cieszyć się z tego przez lata. I powiem Wam tak o drzwiach, no dobra, to jest krawek drzwi, ale słusznie, o frontach meblowych, o stelażach podtynkowych, panelach i jeszcze kilku innych rzeczach. I a propos sprawdzonych i solidnych produktów, sponsorem dzisiejszego odcinka jest marka teknos, producent farb do wnętrz, renowacji mebli, stolarki, jak również do zastosowania na zewnątrz, na przykład elewacje czy drewniane tarasy, gdzie jakość i ekologia jest na pierwszym miejscu. Ok, zanim zaczniemy, proszę przyciśnij przycisk subskrypcja, dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, daj łapkę w górę, zapraszam do siebie na Instagram i TikTok. Zaczynamy. Pierwszy punkt, pierwszy bardzo ważny punkt. W ogóle, słuchajcie, ja jestem założenia, wychodzę z założenia takiego, że jeżeli robisz coś, co nie będzie można łatwo zdemontować, naprawić, to kurde musi być dobre. Tak jak przykładowo te farby, ale o tym później. Ale nie, myślę teraz o stelażach podtynkowych, bateriach podtynkowych, ale powiem o stelażu podtynkowym. Mamy na rynku stelaży podtynkowych mnóstwo. W pieruny. Jakie wybrać? Powiem Wam, na co zwrócić uwagę. Przede wszystkim niestety w tym przypadku uważam, że marka robi swoje, bo za marką idzie bardzo często długa gwarancja. Jeżeli ktoś daje 10-letnią gwarancję, no to chyba wie, co robi. Dlatego to jest pierwszy punkt. Jeżeli chodzi o stelaże, zwróciłbym uwagę na gwarancję. Drugi, dla mnie bardzo ważny punkt. Zbiorniki, które są w stelażach podtynkowych, żeby nie były sklejane. One muszą być w całości. No bo czujecie, no, jeżeli jest sklejone, łączone w jakiś tam sposób, no to wiadomo, co może trafić. Trzecia rzecz, rozstaw śrub montażowych. To jest bardzo ważne, ponieważ często są stelaże, które mają tylko jeden rozstaw śrub montażowych, przykładowo 18 cm, i kupicie inną miskę i macie problem. Dlatego zwróćcie na to uwagę, czy jest możliwość regulacji lub, to znaczy przede wszystkim, czy mają dwa rozstawy, 18 i 23 cm. Bo tych misek jest bardzo dużo, dużo na rynku. Tak, na to należy zwrócić uwagę i należy zwrócić uwagę na przyciski do takich stelaży. Jeżeli kupujecie komplet, stelaż, uchwyty, Gumę do tego i w tym jest przycisk. Ok, luz, bo to będzie pasować. Ale słuchajcie, fakt. Nieraz możecie tak kupić stelaż, że przycisk do tego będzie dużo droższy. Także zobaczcie, ile przycisków pasuje do tego stelaża. Druga rzecz, o której chcę powiedzieć, to panele laminowane, bo to jest chyba produkt, jeżeli chodzi o podłogi, najczęściej wybierany. Ja robiłem różne testy, zapraszam do odcinków, tam możecie dowiedzieć się ciut więcej, ale koniecznie zwróćcie uwagę na ilość drewna w drewnie. Każdy z nas i sprzedawcy mówią tak, no to jest panel AC4, AC3, AC5. <clears throat> Zazwyczaj już patrzymy przynajmniej na te AC4. I wydaje nam się, okej, fajnie. I kosztuje tylko, nie wiem, 40 zł. No to w ogóle caca, a patrzcie, <laughs> aha, tamten kosztuje 140, też jest AC4. Nie? No, marka jedno, bo okej, za marką mogą iść niestety wyższe ceny, ale bardzo często jest jednak tak, że te niestety droższe mają więcej tego drewna w drewnie. Trzeba zwrócić uwagę, ile jest włókna w tych panelach, jaka jest gęstość włókna. Chodzi o nacisk. Czy jeżeli pani w szpilkach wejdzie, to się zapadnie? Czy tam dziura powstanie? Czy to drewno wytrzyma? Poza tym, ja wiem, że często wspominałem, że do kuchni niekoniecznie się takie panele nadają, ale te lepsze się nadają. Bardzo często są wodoodporne, no dobra, nie lejcie tam wody, nie zostawiajcie, nie róbcie basenu, ale jeżeli coś się wyleje, nawet przez jakiś czas pobędzie, to nic się z tym nie stanie. Jeżeli chcecie do takich pomieszczeń jak przedpokój, kuchnia, dać panele laminowane, to po pierwsze zwróćcie uwagę właśnie na włókno, jaka jest gęstość włókna. Często to jest w karcie niestety podawane, nie jest to tak, że widać od razu na pierwszy rzut oka przy cenówce, w karcie technicznej. No i czy są ewentualnie wodoodporne. Idziemy do punktu trzeciego. Skoro Teknos, marka z Finlandii, jest sponsorem tego odcinka, no to nie może zabraknąć informacji, na co zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o farby, na jakie parametry, aby no, dobrze to kryło i nie było problemu później na przykład z czyszczeniem plam. Jasne, przede wszystkim musimy mieć świadomość, że pomalowane ściany są narażone na zabrudzenia. Dlatego warto używać sprawdzonych farb, które będą odporne na zmywanie czy szorowanie. Także zejdzie plama, a nie farba. Najważniejsze jest prosta aplikacja, siła krycia i krótki czas schnięcia. No, za to Wam podziękują fachowcy, ponieważ czas to pieniądz.
No to w sumie sami możecie sobie podziękować później, jeżeli mniej zapłacicie. Będziecie malować powiedzmy tylko raz, a nie dwa czy trzy razy, czy cztery, bo i tak mi się zdarzyło. Nieraz chcemy jeszcze w tym samym dniu przecież mieć pomalowane ponownie ściany, tu wyschnie szybko, mamy taką możliwość. W przypadku zastosowania farb teknos już po 2 godzinach mogłem pomalować ponownie ścianę. Na sufit koniecznie wybierzcie farbę z antyrefleksem. Tutaj używałem farb teknos Pro Katto, tak aby nie było widać smug, bo one okropnie wyglądają na suficie.
A niestety często jest napisane
biała farba, my wybieramy taką, a później są niestety problemy przy malowaniu. Przy tej farbie teknos Pro Katto najmniejszych kłopotów nie było. Na co bym zwrócił uwagę wybierając dobrej jakości farby? Przede wszystkim na siłę krycia. Tak jak wspomniałem, żeby to nawet i za pierwszym razem można było pomalować, jak w moim przypadku. Druga rzecz, czas schnięcia. Trzecia rzecz, na możliwość wyczyszczenia tego. Czy zejdzie plama, nie farba. I kolejna sprawa to ekologia. No, wiadomo, to jest marka akurat z Finlandii, no oni bardzo mocno stawiają na ekologię. Ok, teraz bardzo ważny punkt. Powiem o drzwiach. Dlaczego bardzo ważny? Bo wiele osób bagatelizuje go. A niesłusznie, bo słuchajcie, to jest mebel, który pracuje, szczególnie do łazienki, cały czas. Cały czas. Co chwilka tam wchodzimy, wychodzimy, tak więc musi być dobry. Co znaczy dobry? Jeżeli wybieramy drzwi, zwróćmy uwagę, czym one są wypełnione. Czekajcie, muszę tu sobie wziąć tylko dwa elementy. Robiłem kiedyś test, kupiłem, tu jest, można go zobaczyć, kupiłem drzwi niedrogie, wręcz tanie i przeciąłem je na pół. I co? Takie coś było w środku. Plaster miodu. No co mam powiedzieć? Plus tych drzwi, cena. Minus? Do sypialni bym ich nie chciał. Wszystko będzie słychać. A nie lubię, gdy słychać jak chrapię. Nie no, ja nie chrapię. Gdybym wybrał tego typu drzwi. Słuchajcie, widzicie? Z jednej i z drugiej strony jest płyta. To nie jest drewno, to jest płyta, ale to jest to, ten kawałek waży więcej niż te drzwi w całości ważyły. To już też o czymś mówi. I jeżeli wybieramy takie drzwi, które faktycznie sporo ważą, no to musimy zwrócić uwagę, czy są przynajmniej 3 zawiasy. Na podwójnych zawiasach Nie. Będą się wichrować po prostu. Co chwilkę będziemy musieli regulować. Nie, nie, nie. Kolejna sprawa. Co jest tutaj? Czy to jest płyta jakaś MDF, HPL, HPL polecam. Co tutaj jest? Bo to może być po prostu bardzo szybko zniszczone. Żeby była jasność, próbowałem zniszczyć te drzwi, chyba je zniszczyłem, ale nie poszło tak łatwo. Mimo że były no, tanie, tak? Tak więc przy drzwiach patrzyłbym, jeżeli kupuję to do siebie, do domu, wiem, że przez lata, to naprawdę no, drzwi nie wymieniamy przecież tak często. Tak więc tu faktycznie postarałbym się postawić na coś solidniejszego. Idziemy do kolejnego punktu. Kuchenne fronty. Odcinków o kuchniach miałem sporo, robiłem też test frontów. Bardzo proszę, tutaj zerknijcie. Ale coś się trochę zmieniło od ostatniego czasu, ponieważ przez wiele lat, naprawdę wiele lat, polecałem, nie mówię, że teraz tego nie robię, ale przede wszystkim polecałem fronty lakierowane. Jeżeli mieliśmy tam jeden kolor w macie czy w połysku, to jest nieważne, bo to jest kwestia tego wykończenia, ale fronty lakierowane nieakrylowe. A teraz trochę to się zmieniło. Dlaczego? Znowu zanurkuję, moment. Ponieważ akryl teraz jest dużo, dużo bardziej solidny. To wszystko oczywiście może się zniszczyć. Jeżeli dziabniemy nożem, dziurę zrobimy. To jest front lakierowany. Front lakierowany ma ten plus, że można wyfrezować tutaj uchwyt. Jeżeli ktoś chce bezuchwytowo, to to może zrobić. W akrylu już niekoniecznie, ale zrobię zbliżenie tego i pokażę Wam zdjęcia, jak ten front jest polakierowany. Zresztą ja mam fronty lakierowane, bo te lata temu przede wszystkim takie wybieraliśmy. <clears throat> Nawet od paznokci może się pomalować. Jeżeli macie takie, od paznokci może się porysować taki lakier. Jeżeli macie takie doświadczenie, dajcie znać, ale niestety tak bywa. Przy akrylu teraz, bo jeszcze kilka lat temu może bym się z tym stwierdzeniem kłócił, ale naprawdę teraz fronty akrylowe są bardzo dobre. Minus tego, że są tylko wybrane kolory. I jeżeli będziemy chcieli jakiś inny kolor wybrać, no to wtedy musimy stawiać na lakier. Dopytałbym się wtedy stolarza, jakiej jakości to jest lakier, czy się nie odbarwi pod wpływem promieni słonecznych po kilku latach, jak to po prostu będzie się zachowywało. Dobra, kolejny punkt to lustra. Krótko i na temat, bo akurat to mnie zaciekawiło ostatnio w komentarzu. Ktoś tam mówił, że dobra wentylacja w łazience, bo wtedy lustra nie parują. Okej, jasne. Ale jeżeli też robicie Dom, mieszkanie, już z myślą, że to lustro będzie minimum 10 lat, pomyślcie o lustrach kryształowych. Ja wiem, no są droższe, no ale to, no niestety. Mam takie lustra, ale powiem tak, jeżeli to będzie jakieś mniejsze lustro, to nawet tej różnicy w cenie nie poczujecie. Jasne, będzie droższe, ale nie poczujecie tego jak za bardzo. Mam lustra kryształowe, nigdy, nigdy nie widziałem pary na tym. Kompletnie. To jest duży plus tego. Jak z myciem? No, niestety. To byłby duży plus kolejny, jeżeli można by było łatwo to łatwiej przemyć niż zwykłe lustro, ale niestety jak ktoś pluje pastą do zębów, to będzie musiał i to, i to szorować. Następny punkt. Teraz powiem o tkaninach. Tkaninach takich jak tutaj mam na moim narożniku. Na co należy zwrócić uwagę, a później o płytkach. Dobra, to teraz tkaniny. Też będzie krótko. Bardzo dobrym rozwiązaniem. Trochę to jest uzależnione od stylu, bo jeżeli masz styl jakiś prowansalski, tak, jakiś wiejski, to możesz chcieć tkaninę żakardową. Tylko że ten żakard, jak ktoś ma koty, kurde, zrobicie im frajdę. O, uwielbiają to. To może warto. To może warto. Będą się fajnie bawić, będą was kochały za to. Jeżeli wy jednak nie chcielibyście się za bardzo wkurzać, to warto wybrać welur. Ja mam owczarka niemieckiego, wpuszczam go do domu. Niestety on się jakoś specjalnie nie myje przed wejściem do tego domu i ma swoje ulubione miejsce w narożniku, właśnie tutaj w moim narożniku. Kładzie się, nie ma najmniejszego problemu z wyczyszczeniem takiego materiału. Czysta woda, szmatka schodzi. A co mam tam owczarka? Mam dziecko 6-letnie. No, potrafi poplamić. Bez kłopotu, naprawdę czekolada zejdzie. Wino też zejdzie, ale to nie akurat syn. Ale była kiedyś taka plama, zeszła. Tak więc jeżeli chcecie wybrać jakiś materiał, zastanawiacie się, welur, alcantara, ale no, welur tak, jak najbardziej polecam. I co jest bardzo ważne, ten materiał nie jest jakoś droższy od innych. Absolutnie, teraz jest tylu producentów w tym zakresie, że spokojnie w dobrych pieniądzach kupicie. No to teraz o płytkach. Powiem o płytkach podłogowych, bo to też często gdzieś w komentarzach się przewija. Na co zwrócić uwagę?
Tu jest też odcinek o podłogach. Warto na niego zerknąć. Troszeczkę tam pobawiłem się i poniszczyłem te podłogi. Ale jeżeli dajecie do przedpokoju, powiedzmy, bo to jest takie najbardziej narażone pomieszczenie, dajecie do przedpokoju płytki, postawiłbym na płytkę barwioną w masie. Moment, drukuję. Barwiony, ciężkie to. To jest akurat, oczywiście gres. Gres bym wybrał i gres barwiony w masie. Gres barwiony w masie wygląda w ten sposób, że przez cały swój przekrój ma ten sam kolor. Bo jest gres barwiony w masie, może być gres też szkliwiony na przykład, że jest podkład, czyli ten biskwit taki robiony, czyli to. I później na to się nakłada drugą warstwę jakiegoś szkliwa. Plus tamtych płytek jest taki, że ten wzór jest bardzo taki nieraz soczysty, po prostu ładny jest. Te płytki barwione w masie, jeżeli chcemy betonowe, szare, jakieś tam kolory, super. Ale właśnie jeżeli chcemy jakieś wzorki, tak tam, to tamte są troszeczkę ładniejsze, ale te szkliwo jest nałożone i jeżeli nie daj Boże nam coś spadnie na to, to może no niestety te szkliwo odprysnąć. Jeżeli na płytkę gresową barwioną w masie nam by coś spadło, będziemy rzucali młotkami, bo to faktycznie ciężko jest uszkodzić, ale jest możliwe, oczywiście jak wszystko. I nawet by się coś odprysło, to przez cały ten przekrój jest w tym samym kolorze. Nie widać tak po prostu. Nie podpada. Oczywiście ja preferuję płytki rektyfikowane. Zapraszam do odcinka, żeby tam więcej się dowiedzieć na ten temat. Słuchajcie, ogólnie no nikt nie chce robić remontów za często, no chyba że ktoś ma takie fantazje, ale to przede wszystkim później jakieś przemeblowania. Ale takich gruntownych remontów nikt nie chce denerwować się, często z fachowcami. Nikt nie chce wydawać na to pieniędzy i nieraz warto, naprawdę warto zastanowić się, co kupujemy. To niekoniecznie jest droższe, tylko żebyśmy mieli świadomość, po co warto sięgnąć, co warto kupić. Ja powiedziałem, które produkty, na które produkty, jeżeli chodzi o jakość, zwracam uwagę. Bardzo dziękuję marce Teknos za możliwość korzystania z ich produktów. Polecam. Jak chcecie mieć pewność idealnego krycia, wygody malowania oraz szerokiej gamy kolorów, super. Sami widzicie efekt. Mam nadzieję, że ta garść informacji przyda się Wam. Będziecie wiedzieli, na co zwrócić uwagę przy wyborze dobrego materiału, solidnego. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach do tych produktów lub innych, czy to, czy tamto jest lepsze. Oczywiście postaram się odpowiedzieć na wszystkie komentarze.
Dajcie łapkę w górę, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Zasubskrybujcie kanał, będę Wam bardzo wdzięczny. Zapraszam do siebie na Instagram i TikTok. A na ten moment bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia i cześć.
Jeżeli uważasz, że warto, to wesprzyj mój kanał i zostań moim mecenasem. Link do patronatu w opisie. Dziękuję.